Bitwa Warszawska to bez najmniejszej przesady była jedna z najważniejszych bitew w dziejach Polski.
Chodziło o zniszczenie Polski. W Europie bolszewickiej nie miała prawa istnieć Polska niepodległa, a jedynie Polska Republika Rady.
Po włączeniu Niemiec jeszcze do tego imperium komunistycznego po prostu nie byłoby innej Europy. Byłaby tylko komunistyczna Europa.
To był najazd Hunów.
Warszawa wzięta w kleszcze nie miałaby szans na ocalenie.
Polska została sama.
Musiała Rzeczpospolita strzelać brylantami.
Bo to jest nasza historia.
To właśnie miejsce. Ossów pod Warszawą.